Nowy przeciwnik? Tak, też czasami się nie martwcie. O, mamy pocałunek śmierci. Znaczy tak, nie martwcie się o to, że jeżeli czasami będziecie po jakiejś linie albo drabinie schodzić w dół i że wiadomo, będziecie zwróceni plecami do przeciwników, to się nie martwcie, bo naprawdę oni was jednak mimo tego od tyłu nie zaatakują. Będziecie bezpieczni, będzie niebieski wir przed walką, nie czerwony. I tak tutaj, no trochę się kiepsko ustawili przeciwnicy, bo nie są w rządku. Bo mogłaby Paula użyć swojego ognia, tak jednak musi użyć zamrożenia może beta na tanku. Jeff znowu wyssa zdrowie i Poo znowu błyskawica beta. Oj, unieruchomiony, świetnie. No, tanku nawet nic nie zdążyło zrobić. Okej, pocałunek śmierci? No, widzicie, że nie szczególnie duże obrażenia, jak przynajmniej moim zdaniem. O, obie błyskawice wow, obie błyskawice trafiły. A jak mówię, ogólnie błyskawice mają słabą celność, jeżeli chodzi o pojedynczego przeciwnika, serio. No i Paula, level 40, ustary, ofensywa o 3, szybkość o 2, witalność o 1, inteligencja 2, punkty zdrowia o 10, punkty psychiczne o 5 i moc wzrostu ofensywy omega. No dobra, ale mimo tego wzrostu witalności jednak ją uzdrowię. Okej, jakoś to będzie. Kolejny przeciwnik. Tak, oni mogą mieć czasami dość nieprzewidywalne ruchy, więc uważajcie z tym. Jak mówię, nie można ich w ogóle poza walką rozróżnić tutaj w terenie. O, jednak zdążył zaatakować. O, jednak... Odznaka Franklina, atakował Paulę. <laughs> Kolejna walka, która się świetnie w sposób potoczyła. Ness level 45, ofensywa o 1, punkty 2 o 3, punkty psychiczne o 1. A, to koniec. Teraz tutaj na dół. O, kolejny motyl, wow, a tu co mamy? Pigułkę nagłej śmiałości. A, na razie jej nie wyrzucę, może tam coś z niej będzie. Chcę do motyla? No, okej, jest. Teraz mamy dwie dziury, tutaj chyba trzeba było skoczyć do tej z lewej strony, więc oczywiście tędy przejdę. No, kolejny prezent. Co mamy? Mamy kamienny cukierek. Znaczy nie wiem, czy była o tym przedmiocie wzmianka. O tym, że on podnosi losową statystykę o jeden punkcik. Więc teraz może go użyję, tylko że na kim się zastanawiam. Może spróbuję na Jeffie. Mamy śmiałość o 1. Okej.
Teraz w lewo i już mamy bossa. To jest boss tego miejsca, tej jaskini. A wszyscy są no w niemal idealnym stanie, więc nawet nie będę się jakoś szczególnie uzdrawiał. Uwierzcie, ten boss, za chwilę wam powiem co do jego w ogóle, jak z nim walczyć i tak dalej, naprawdę. Jak mówię, powiem to wszystko w czasie walki. Ale najpierw gadamy. W końcu się tu dostaliście! To jest szóste lokator twojego sanktuarium. A teraz jest nasza! Zabierz ją od nas! Jeśli tylko śmiesz! Tak powiedziałem, że jest nasza i zabierz od nas, bo to jest tak naprawdę to są tak naprawdę dwie istoty w jednym bossie. Tak jakby. Jest to Grzmot i Sztorm. I ja osobiście ich uznaję za absolutnie najłatwiejszych bossów Sanktuarium w całej grze. Absolutnie najłatwiejszych. Osób przy nich walka, jak z nimi trzeba walczyć, po prostu ofensywnie. Nic więcej, po prostu walczcie z nimi ofensywnie, dawajcie sobie wszystko, no może nawet poza butelkowymi rakietami, jeśli macie, bo naprawdę nie warto na nich te rakiety zużywać, naprawdę oni równie łatwo polegną bez nich, pokonać ich no może nawet w 3 kolejki, czy może nawet w dwie przy odrobinie szczęścia. O, chwileczkę. No dobra, jestem z powrotem. No i tak jak mówiłem, ci bossowie przy nich po prostu walczcie ofensywnie, bo oni nie są w ogóle groźni właściwie, oni co prawda potrafią wykonać mają oni na przykład błyskawice, ale wiadomo też, że oznaka Franklina może wam pomóc, jeżeli oni zaatakują Paula albo tego, co nam tą całą odznakę na sobie nosi po prostu. Mają błyskawice, mają chyba także, z tego co pamiętam, no jakiś atak fizyczny, jednak mało kiedy będą z niego korzystali w ogóle. Poza tym, co oni jeszcze mają? Tak mają też jeden ruch, który powoduje tylko dla nich stratę kolejki, nic więcej. I coś jeszcze chyba już sobie nic takiego nie przypominam, chyba od nich żadne statusy nie wystąpią. A to nie jestem pewien, czy oni mają światło, czy nie. To się okaże może w walce. No a teraz jak mówię, no zawalczymy z nimi, jak mówię, jak najbardziej ofensywnie i nawet nie zużywajcie na nich żadnej butelkowej rakiety. Po prostu nie warto. Są oni tak prości. Serio, musicie się wysilić chyba, żeby z nimi przegrać. Po prostu Ness beta, Paula i Poo, zamrożenie Gamma i Jeff niech wysysa zdrowie, to będzie wszystko, co powinniście zrobić w tej walce. Jak mówię, czysta ofensywa, nic więcej. Głodny wysysacz zdrowia. Poo, jak mówię, też zamrożenie. No i też jest szansa na to, że wiadomo, że zamrożenie ich unieruchomi. Więc wiecie, stracą z tym kolejki. O, nawet zadziałało to. Wysysanie zdrowia. I są unieruchomieni! Świetnie!
Jak mówię, można ich pokonać jak w 3, no może ewentualnie, jeżeli macie szczęście, w dwie kolejki. Bez żartów. Mają oni tam jakieś 2000 punktów zdrowia, ale no mimo tego są koszmarnie prości. Serio, łatwiejsi od nich są chyba tylko w całej grze, znaczy no z tych bossów, których tylko jeszcze widzieliśmy. Łatwiejsi od nich są chyba tylko w całej grze Everdred, pan Lawinnik Samochodowy i chyba Starman Jr. oczywiście. Serio, nikt więcej. Okej, Poo też zamrożenie gamma. O, duże obrażenia, 420. Teraz Poo. I zużyli kolejkę. Widzieliście? Wzięli głęboki oddech na następną kolejkę. To była druga kolejka, to był koniec. Była jedna kolejka, gdzie byli unieruchomieni i druga, w której po prostu nic nie zrobili. Nic. To jest równie łatwe jak walka z, nie wiem, z grupą zwykłych przeciwników w tej jaskini. I to właściwie nawet łatwiejsze, bo nawet nikt u nas nie oberwał nic z tych rzeczy. Serio, widzicie, to jest naprawdę banalny boss. Jeżeli z nim przegracie, zostaję bez komentarza, serio. No i mamy mnóstwo znowu doświadczenia. Paula, level 41, śmiałość o 1, szczęście o 1, punkty zdrowia o 1, punkty psychiczne o 2. Jeff, level 41, ofensywa o 1, defensywa o 1, szczęście, znaczy szybkość o 1, punkty zdrowia o 3. Poo, level 34, ustary, ofensywa o 3, defensywa o 1, punkty zdrowia o 3, punkty psychiczne o 1. Poo, level 35, ofensywa o 2, defensywa o 2, szybkość o 1, witalność o 1, punkty zdrowia o 10. No, też trochę level upów było. Tak też nie powiedziałem wam, że no, znaczy są oni, ten cały boss jest słaby na zamrożenie, na ogień także jest słaby. No i też jest słaby na światło, ale naprawdę punktów w ogóle psychicznych na światło w ogóle nie zużywajcie. Jak mówię, w tej walce podchodźcie do niej jak najbardziej ofensywnie. No i za wygraną z tym bossem mamy dostęp do naszego szóstego sanktuarium. A nasze szóste sanktuarium to Różowa Chmura. Tak u mnie osobiście wszystkie sanktuarium od czwartego do siódmego są moimi ulubionymi. Tak należą do tych ulubionych. No i co my tu mamy? Ness miał krótką wizję swojej matki, kiedy ona była młoda. Kamień dźwiękowy Nessa nagrał melodię Różowej Chmury. Serio, jak mówię, wszystkie sanktuarium od czwartego do siódmego są moimi ulubionymi, do siódmego oczywiście wkrótce dotrzemy. No bo tak, czwarte sanktuarium to było deszczowe koło, naprawdę takie fajne, że w takiej właśnie sytuacji, takie miejsce, że takie deszcze tylko w jednym miejscu pada na ziemię, tak znikąd po prostu, żadnych chmur, coś takiego.
Tam piąte sanktuarium to było te magnetyczne wzgórza, czyli takie sanktuarium takie bardziej, takie jakby, nie wiem, takie właśnie miejskie sanktuarium, nie takie jakieś dzikie, tylko takie miejskie i w ogóle, że te wzgórza wyglądają jak z metalu, coś takiego. No i tutaj mamy różową chmurę. A czy to jest takie miejsce? A czy ta chmura wygląda, jakby była też taka zrobiona z waty cukrowej? No i tak sobie wisi wysoko nad przepaścią, ale mimo to nie czujemy w ogóle grozy. No to miejsce wygląda tak przyjemnie, tak też dla oka to wszystko, naprawdę. To jest takie kolejne naprawdę fajne sanktuarium jak dla mnie. Jak mówię, do siódmego jeszcze wkrótce dotrzemy, teraz no wracamy. Tak, nie będę walczył oczywiście, bo po co? Tak, gdybyście nie wzięli przed bossem tamtego naramiennika królewskiego, to możecie tam właśnie do tej dziury wskoczyć i znajdziecie się w miejscu właśnie, gdzie ten prezent z naramiennikiem się znajduje. Możecie go po bossie zdobyć. Oczywiście bardziej polecam przed, w razie czego. Tu chyba już w prawo. Tak, to jest kolejna taka naprawdę krótka jaskinia, nie powinniście się zgubić w ogóle. To jest wszystko naprawdę nie trudno tę drogę znaleźć się powrotną i to wszystko. Jak mówię, szanse na to, że się tutaj zgubicie, są raczej nikłe. Okej, teraz właściwie powinienem przejść do Summers jeszcze raz. Ale jest jeszcze jedna rzecz, o której właściwie zapomniałem, której jeszcze nie pokazałem. Taki jakby rzecz poboczna, nie jest ona obowiązkowa, ale możecie to zrobić i może się to wam przydać i to całkiem bardzo. Otóż tak, przyteleportujmy się, beta oczywiście, do Threed. Założę się, że no już zżera was ciekawość, czemu akurat do Threed? Co tam jest? Przecież zombie zniknęły, to wszystko? Miasto znowu jest takie jak przedtem? Otóż udajcie się do tutejszego szpitala. Tylko oczywiście, gdzie ten szpital był? No oczywiście, znowu pamięć musi mnie w takich chwilach zawieść. No gdzie jest ten szpital? Chyba może gdzieś na południu, może poszukam? Naprawdę nie mam pewności w ogóle. O, jest szpital koło piekarni.